Nagrało się, nagraj na wideo, tak?
Twoje kwiki słychać tam na...
Na dębco!
Ale to, ale to dopiero z, z tego, z dubbingu. Bo my dubbingujemy tą scenę teraz. Żeby można było puszczać replaya, nie?
Te kotlety sojowe.
Kwiczy, kurde.
Hmm.
Nie wiesz, jak cię słychać? Tylko, tylko ciebie było słychać. Kwiki, kurde. Jak z kurnika.
No, to jest dobra akustyka w tym pomieszczeniu. Nie, ale otwarte okno jest, kurczę.
Hmm?
Otwarte okno masz.
No dlatego, no ale tam, wiesz, przy tym.
Nie, bo ciepło, nie? <laughs> Dawid!
Słuchaj, zaraz tam przyjdą ze sklepu i powiedzą, że klientów im wypłaszasz, rozumiesz?
Koniec programu.
To prawda.
O Jezu! Poszło!
Ja.
A wiesz, no, w nocy mają najlepszy biznes, nie?
No, no. No, kurde, tam stoją.
Mówią, panie, tam więcej nie pójdę, bo tam jakaś straszy taka takim chichotem jakaś czarna, biała dama.
Straszak.
Z kotletami sojowymi.
Belfegor zażera kotlety sojowe. Tak, tak.
Ojej. Szymon. Ale mnie oszukali, no.
Z czym?
Zgłaszam to do telewizji. Urzekła mnie twoja historia, kurczę. <laughs> Historia kotleta.
Do, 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 do tego urzędu konkurencji.